Dziękuję wiceminister spraw zagranicznych Szarren Haskel za obecność. Chciałbym zacząć od otwartego pytania. Czym zajmowała się pani jako wiceminister spraw zagranicznych? Na czym polegała pani działalność? Które osiągnięcia są dla pani największym powodem do dumy?
Wow, hmm, więc hmm. Od początku wojny udzieliłam tak wielu wywiadów w międzynarodowych kanałach. Tylko po to, żeby opowiedzieć światu o tym, czego doświadczamy. I to, co wydarzyło się tutaj, w Izraelu, wiesz, zaledwie kilka tygodni po siódmego października, już zaczęto masowo zaprzeczać temu, zaczynając od różnych influencerów i mediów społecznościowych. Dlatego ważne było, żeby znalazł się ktoś, kto potrafi opowiedzieć historię z perspektywy Izraela. I odkąd dołączyłam do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, miałam okazję dalej to robić, ale z dużo większym zasięgiem i żeby współpracować razem z ministrem spraw zagranicznych, Gideon Saar, w budowaniu większej liczby mostów i wzmacnianiu więzi Izraela na całym świecie. Myślę, że nasza praca, zwłaszcza poprzez dyplomację publiczną, przyniosła całkiem sporo osiągnięć, wiele sukcesów. Na przykład rozpoczęliśmy cotygodniowe odprawy z zagraniczną prasą, ponieważ również kiedyś zaczęliśmy. Wiele zagranicznych mediów, które były tutaj w Izraelu, mówiło, że to zdarza się bardzo rzadko. I trochę się rozglądali, zadawali różne pytania. I więc rozmawiałam z ministrem spraw zagranicznych i zatwierdził on organizowanie raz w tygodniu konferencji prasowej dla zagranicznych mediów. I więc zaczynasz przejmować większą kontrolę nie tylko nad tym, co jest przekazywane w zagranicznych mediach, ale także nad narracją. I masz okazję obalić wiele propagandy, którą Hamas zwykł rozpowszechniać. Kolejną rzeczą, którą zrobiliśmy, było wprowadzenie większej ilości sprzętu technologicznego i oprogramowania, aby zobaczyć, jak możemy lepiej monitorować reputację Izraela w mediach i mediach społecznościowych. Na przykład zakupiliśmy oprogramowanie oparte na sztucznej inteligencji, które monitoruje główne kanały w najważniejszych krajach. Dzięki temu otrzymujemy ostrzeżenie za każdym razem, gdy pojawia się jakaś informacja o Izraelu. Czy powinniśmy się do niej odnieść, czy jest to kompletne kłamstwo, żebyśmy mogli je obalić, co jest niezwykle ważne we wszystkim, co robimy. Cały program, który został stworzony przez ministra spraw zagranicznych Gideona Saara, oraz przez nasze niesamowite zespoły w Ministerstwie Spraw Zagranicznych w zakresie dyplomacji publicznej. Dla mnie osobiście bardzo ważne było, żeby wziąć na siebie większą odpowiedzialność w Afryce.
Czy Afryka jest dla pana ważna i dlaczego jest ważna dla Izraela?
Więc myślę, że Afryka to kontynent, na którym obecnie zachodzą te same trendy, które miały miejsce na Bliskim Wschodzie. Oni są w poważnym niebezpieczeństwie czego? Radykalna islamska organizacja, która dąży do przejęcia kontroli nad kontynentem. I widzisz ich w rejonie Sahelu, razem z Hezbollahem, Państwo Islamskie Boko Haram i Al-Shabaab. Wiesz, wszystkie te potworne organizacje, które dokonują masakr, egzekucji, gwałtów, palą ludzi żywcem. Widzisz, co robią w Somalii, gdzie Huti ich wypychają, wiesz. A jeśli Somalia będzie miała duży wpływ na gospodarkę, rybołówstwo, żeglugę morską, wiesz, szlaki morskie i towary, które tamtędy przepływają. I, i wiesz, Iran infiltruje kontynent, widzisz ich dosłownie.
Czy współpracujesz z rządem Somalii?
Więc spójrz, mamy relacje z prawie każdym rządem na kontynencie,
W tym także z rządem Somalii.
więc była pewna komunikacja. Powiedziałabym więc, okej, myślę, że sytuacja tam jest niezwykle niebezpieczna i uważam, że wpłynie na resztę świata. A kiedy widzisz tak wrogie przejęcie przez radykalną, ekstremistyczną, dżihadystyczną organizację, wiesz, że będzie to miało ogromny wpływ na cały świat.
Czy miałeś kontakt ze swoimi odpowiednikami w Somalii?
Nie. Powiem, że były pewne kontakty, dobrze. I nasz rząd utrzymuje komunikację z prawie każdym krajem w Afryce. Ale to jest znacznie większe niż tylko konflikt w Somalii.
Prawda? Somalia, jak pan zauważył, panie wiceministrze, to ważny kraj i istotna sprawa. Czy się zwrócili? Czy rząd Somalii zwrócił się do rządu Izraela lub izraelskich służb wywiadowczych o pomoc?
Proszę zauważyć, jak już mówiłam, istniała komunikacja, podobnie jak w większości krajów Afryki. Więc nie dotyczy to tylko tego miejsca. Proszę spojrzeć na to, co dzieje się w Sudanie i jaki wpływ Sudan ma na resztę kontynentu.
Czy rząd Sudanu kontaktował się, kontaktował się z Izraelem i prosił o pomoc?
Cóż, były prowadzone rozmowy z rządem, tak jak prowadzone są rozmowy z wieloma krajami w Afryce. I pozostawię to, wiesz, otwarte.
Tak po prostu.
Czemu nie zapytam cię też o inną kwestię związaną z izraelską polityką zagraniczną? Czy wypowiedzi ministrów rządu, takich jak minister finansów Bezalel Smotrich, minister bezpieczeństwa narodowego Itamar Ben-Gvir, czy ich słowa zaszkodziły Izraelowi dyplomatycznie?
Wie pan, to było wyzwanie, ale jeśli mnie pani zapyta, czy były one bardziej szkodliwe niż wypowiedzi byłych premierów, takich jak Ehud Barak i Ehud Olmert.
Ale oni nie są urzędującymi ministrami?
Wiem, jednak szkody przez nich wyrządzone były znacznie większe niż te spowodowane przez innych.
Smotrich i Ben-Gvir są na stanowiskach, za granicą uważa się ich za twoich i rządowych przedstawicieli.
Spójrz, bardzo łatwo jest mi sobie z tym poradzić i powiem ci dlaczego, bo i to jest coś, czego w wielu przypadkach za granicą się nie rozumie. Jeśli pójdziesz do brytyjskiego rządu, wszyscy mówią jednym głosem, tutaj w Izraelu jest inaczej. Każdy minister ma własne zdanie i wyraża swoje własne opinie. Osobą, która to realizuje i narzuca, jest premier, ale mają prawo do swojego zdania. A tutaj w Izraelu mówią to otwarcie i to jest w porządku. Ale ostatecznie wiele z ich wypowiedzi nie było oficjalną polityką Izraela, gdy byli byłymi premierami. Kiedy jestem konfrontowana z niektórymi rzeczami, które powiedzieli Ehud Barak lub Ehud Olmert, jestem konfrontowana z oskarżeniami o ludobójstwo, że nasi żołnierze Israel Defense Forces nie postępują w najbardziej honorowy sposób. I oni, ale wiesz, izraelska Israel Defense Forces osiągnęła poziom uczciwości i człowieczeństwa, jakiego nie ma żadna inna armia. A kiedy mówią to jako byli premierzy i rozpowszechniają oszczerstwa, kłamstwa i fałszywe informacje o Izraelu i o Israel Defense Forces, znacznie trudniej jest temu przeciwdziałać. Więc szkody, które wyrządzili, są znacznie większe niż jakiekolwiek wypowiedzi tych ministrów.
Przejdźmy do bieżących spraw. Przede wszystkim życzę zdrowia twoim nogom. Ukończyłeś dziewięćdziesięciokilometrowy trzydniowy marsz. To około pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt mil w Stany Zjednoczone Ameryki. Przeszedłeś pieszo z Kfar Saba do Jerozolimy, by zaprotestować przeciwko ustawie o powołaniu trzydziestu ultraortodoksyjnych studentów jesziwy do wojska. Ale chcę cię zapytać o coś bardzo konkretnego w tej sprawie, ponieważ w dniu, w którym premier Netanyahu złożył wniosek o ułaskawienie do prezydenta Herzoga, powiedziałeś w mediach, że opinia publiczna mówi o tym, o ułaskawieniu, zamiast rozmawiać o tym, o projekcie ustawy.
Panie wiceministrze, czy opozycja psuje swoją kampanię wyborczą? Czyli opozycja zajmuje się rozmowami o wyborze komisji do badania wydarzeń z siódmego października, ułaskawieniu Netanyahu i wielu innych sprawach, kiedy mają w ręku temat, który jest kością niezgody dzielącą izraelską prawicę i który mógłby doprowadzić ich do władzy. Czy izraelska opozycja traci ogromną polityczną szansę?
Słuchaj, nie zajmuję się doradzaniem opozycji, bo moim celem nie jest obalenie rządu. To powinien być ich cel, nie mój.
Ale sprzeciwiasz się rządowi w kluczowej dla niego sprawie.
Cóż,
Jesteś wiceministrem. Wow.
wow, jeden z kluczowych partnerów tej koalicji wywiera tak silną presję na premiera, żeby przeforsować tę ustawę. To zła wiadomość dla przyszłości Izraela. To zagraża bezpieczeństwu Izraela. To dzieli nasz naród. To zła decyzja, a w polityce, kiedy wywierają na niego presję z lewej strony, ja będę wywierać presję z prawej.
Czy są poza tymi, którzy publicznie wypowiedzieli się przeciwko ustawie lub są wobec niej sceptyczni? Czy są inni członkowie Knesetu, członkowie izraelskiego parlamentu, którzy szepczą ci do ucha, że potajemnie się z tobą zgadzają?
Tak, nie chodzi o to ilu,
Ilu z ilu szeptało potajemnie?
a niektórzy bardziej publicznie. Więc wiem teraz o sześciu posłach, którzy faktycznie sprzeciwiają się ustawie, co oznacza, że nie ma większości, odkąd zaczęliśmy dyskusję, ponieważ to staje się coraz bardziej niebezpieczne i coraz bardziej tym, co nazwałabym niebieskim.
Ile jeszcze ci szepnęło, o których nie wiemy?
Myślę, że jest czternaście członków, którzy czują się niekomfortowo, głosując za tą ustawą.
Próbujesz ich zachęcić, żeby dołączyli do ciebie?
Cóż, zachęcam ich, żeby się temu sprzeciwili, żeby nie wprowadzali tej ustawy. Jest ich wielu.
Czy zrobiłeś jakieś postępy? Myślisz, że niektórzy z nich ostatecznie poprą twoje stanowisko?
Cóż, nie wiem. Wiem, że aby utrzymać większość, potrzeba siedmiu lub ośmiu posłów.
Co powiesz swojemu koalicyjnemu dyscyplinatorowi, kiedy widzi wiceministra wychodzącego i zasadniczo próbującego budować opozycję wobec ustawy, którą popiera koalicja i rząd?
Cóż, spójrz, to jest debata i spór, który mamy wewnątrz koalicji. To nie tylko ja, jest wielu innych członków i jestem w tym szczera.
Jak sam właśnie powiedziałeś.
Oni znali moje stanowisko od początku. To nie jest coś, co mogą zmienić. A jeśli ustawa pojawi się z odpowiednimi uch, sekcjami, gdzie to zobaczę, która odpowie na potrzeby sił obronnych Izraela, na liczbę osób, których faktycznie potrzebują, wtedy zagłosuję za.
Ale w tej chwili Aliahan minister Ofir Silfair powiedział, że sprzeciwi się tej ustawie, nawet jeśli premier Netanyahu go zwolni.
To idzie w drugą stronę.
Czy to jest też twoje zdanie, czy byłbyś gotów zostać zwolniony?
Wiedziałam, że mogę za to zapłacić wysoką cenę I będę musiała ponieść konsekwencje. I to jest w porządku. Jestem gotowa to zrobić, ponieważ naprawdę wierzę, że to stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa i przyszłości moich dzieci tutaj, w tym kraju.
Dziękuję, Szarren Haskel, za twój czas i obecność.
Dziękuję, to była przyjemność.